No. Proszę. To nie ten samolot, który widzieliśmy?
Dlaczego oni... Chwila, czemu ten samolot się żarzy? O nie. Nie, nie, nie! Padnij!
Sweet. Czy ja nie żyję?
Nie. To był chyba próbny wystrzał. Broń skalarna jest pewnie w samolocie.
O nie. Nie, nie chcę tego robić.
Ta, ja też. Tym razem chyba zgodzę się z Haggardem.
Co się z wami dzieje, do jasnej cholery?
Preston. To nie nasza liga. Powinniśmy spadać.
Spadać? Niby dokąd? Do domu. Nie będzie żadnego domu. Niczego nie będzie. Sweetwater. Więc to koniec. Ach, czyli jednak nie nadajesz się do służb specjalnych. Zaczyna się rozpierducha, a ty od razu w długą. Sierżancie, tak po prostu pan się podda? Rozumiem. Dobra, cykory, kurwa. Pójdę sam.
Nie, Preston, nie pójdziesz. A wy dwaj, słuchajcie Marlowa i słuchajcie go uważnie. No już! Sweet! Może być ciekawie, stary. Nie chcesz zobaczyć, jak to się skończy?
Stary, nic więcej nie musisz mówić.
Hex, daj spokój. Jeśli odejdziesz, koniec ze stekami, stary.
Właśnie. Koniec z kupowaniem amunicji w supermarkecie.
Koniec ze strzelaniem do nieproszonych gości.
Koniec kluch z sosem.
Koniec z niedzielnymi meczami futbolu. Koniec z cheerleaderkami Dallas Cowboys.
Nie, przesada. Złazić mi z drogi! Czyli Derek im nie daruje.